Łukasz, nie mam przyponu.
Pierwsze branie i zerwany cały przypon, a raczej zjedzony. Więc przeskakujemy na plecionkę i dalej wyczekujemy jakiejkolwiek ryby, bo najprawdopodobniej to był jakiś rzeczny potwór. I tu mamy dwa zestawy żywcowe, a tu klasyczne dwa federy. Pościągnąłem zestaw, wiesz? A myślałem, bo tak dziwnie podbijało. Nietknięty.
Tam dalej chodź, widzisz? Kurwa, jedno branie od 13 miesięcy. Kurwa, przyszedł mi kierownik.
Jacek, no wybacz, naprawdę.
Nie, puszcza się z tego, kabą się otwiera i niech idzie, w chuj.
Takie zboczenie. No co ja ci poradzę? Za karę idę... O, myślałem, że zaczep. Za karę pójdę uklejki łowić zaraz. Muszę ten kołowrotek wyczyścić, bo strasznie rzęzi.
Tutaj cisza, nic się nie dzieje.
A ile miałeś białych?
Z 4. A nie, ja tu miałem w ogóle czerwonego. Pora na kolejnego. Odbijemy go. I co? I cisza teraz. 3 brania, 3 połknięte przypony.
I jedno zjebane stuprocentowe. Może to tam głębiej jakaś kurwa płotka czy coś albo coś. Nie? Łukasz? Mogą siedzieć głębiej trochę? Jak myślisz? Może układ głębiej siedzieć?
Może. Nie pamiętam gdzie, ale gdzieś tam mi się trafiały.
Wziąłeś białe ze sobą?
Gdzieś tam leżą.
Kurwa, może jakaś bluza, a mi coś ujebało. Ty!
No tak, bóbr, kuźwa.
Kubr?
Tak, bóbr.
No kurwa. Czy jest to branie? Pokażę, nie mam przyponu.
No to to samo co ja.
Ja nie mam przyponu.
Siema wszystkim. Przyjechałem o godzinie 16.
Jedno skubnięcie, brak przyponu. Plecionki.
Plecionki.
No zobacz.
Masakra.
Czy trzeba założyć normalnie te
Stalki.
stalki?
Nie ma co, tu nie ma żartów w takim razie.
No tak wygląda, no słuchaj, no jedno pyknięcie i nie ma przyponu.
No widziałeś, co ja miałem. Kolejny odcinek z dzikiej, całkowicie nowej miejscówki. A poprzedni odcinek, który żeście widzieli, to był tylko przykładowy do podkręcenia stałych bywalców, którzy wiem, że zerkają na moje filmy i za każdym razem tam przyjeżdżają. To było, że tak powiem, fałszywe nęcenie. Jestem dzisiaj na całkiem nowej miejscówce i niczego się tutaj nie spodziewałem. Aczkolwiek przy pierwszym zarzuceniu miałem tak potężne branie, że zjadło mi haczyk z przyponem. Dosłownie. Następne rzuty, kolejne dwa, to samo. Więc wiedziałem, że dzisiaj tutaj za dużo nie wskuram i liczyłem tylko cichutko, że jednak jakaś biała ryba podejdzie. Niestety liczyłem na marne, nic się nie wydarzyło, dochodzi godzina prawie 22. Natomiast kolega mój przyjechał gdzieś godzinę później z nastawieniem złapania jakiegoś drapieżnika, bo ganiał tutaj za uklejkami, kilka uklejek nam się udało złowić. No i co? Poszedł łowić uklejkę, zarzucił zestawy, było potężne branie, a ja jak wariat podbiegłem i zaciągnąłem, no. No i będę miał karę teraz u niego, mam przez miesiąc uklejki łowić. No ale tak bywa. W każdym bądź razie, słuchajcie, no kilka godzin przesiedziałem w tej cudownej miejscówce i kompletnie nic się nie wydarzyło oprócz tych trzech brań, o których Wam przed chwilą opowiedziałem. Tak czy inaczej, dziś jest środa, jeden dzień się doda, czyli jutro jest czwartek, a w piątek kolejna wyprawa. Mam nadzieję, że jeżeli pogoda nam pozwoli, czas i inne czynniki atmosferyczne i życiowe, to dojedziemy na nockę. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, bo komary mnie gryzą i jest tragedia. Kolega teraz zwinął drugi zestaw, bo się zwijamy i ten sam numer. Też odgryziony haczyk, nie ma. Trupka miałeś, nie?
Tak, no ale po jednym pyknięciu było na jednej wędce, na drugiej i obydwa przypony z plecionki odcięte.
Także jeszcze raz Wam mówię, że dzisiaj mocno tu żeśmy obydwoje polegli.
Tak.
Przyjeżdżamy tutaj ze ciężkim sprzętem. Stalki, liny, <laughs> kotwice, tak.
Kotwice.